Z drugiej strony to, co Marco Rubio powiedział, co jest prawdziwe jak najbardziej, że nałożenie sankcji oznacza koniec rozmów. No ale z trzeciej strony, z trzeciej strony, jeżeli te rozmowy mają wyglądać tak, jak wyglądają w tej chwili, to może faktycznie powinny się zakończyć. Stany Zjednoczone powinny pokazać, że jednak coś potrafią, bo na razie to, co jest właśnie najgorszego, i to zdaje się tego to jeszcze do Trumpa nie dociera, że on w tej chwili negocjuje z Rosjanami z pozycji słabości. A przecież jego doktryną miałaby, miał być pokój poprzez siłę. I to jest tak, no, że Putin dostrzega tę słabość, widzi, że Trump ma naprawdę niewiele opcji, bo tak naprawdę jedyną skuteczną opcją, którą rzeczywiście Trump mógłby wdrożyć, to byłoby coś, czego znowu zrobić nie może, bo by zaprzeczył całej swojej linii politycznej, czyli po prostu powiedzieć, dobra, to co tam Ukraina sobie nie chce kupić, otwórzmy katalog, prawda, dla wersji V I P i ekskluzywnej i niech kupują co chcą. Też